To jest Brands IT Audio. Słuchasz publikacji pod tytułem 40% więcej mocy i 5 obietnic. Microsoft przechodzi do ofensywy w Europie. Microsoft ogłosił 5 cyfrowych zobowiązań dla Europy i zapowiada rozbudowę infrastruktury centrów danych na kontynencie o 40% do 2027 roku. Deklaracje te wpisują się w szerszą strategię zacieśniania relacji z europejskimi rządami, przy jednoczesnym umacnianiu pozycji na rynku chmurowym i AI, i są odpowiedzią na rosnącą potrzebę cyfrowej suwerenności w obliczu napięć geopolitycznych, pisze na blogu Brad Smith, prezes Microsoft. Lokalne dane, lokalne zaufanie. Najważniejszym sygnałem płynącym z wypowiedzi Brada Smitha w Brukseli jest jasna deklaracja. Dane europejskich klientów będą nie tylko przechowywane, ale też przetwarzane wyłącznie w granicach UE i EFTA. To efekt finalizacji projektu EU Data Boundary, inicjatywy, która ma zneutralizować obawy o ingerencję rządów spoza Europy w dane firm i instytucji publicznych. W czasach, gdy każde pytanie o lokalizację danych ma wymiar polityczny, Microsoft stara się wystąpić w roli zaufanego partnera cyfrowego europejskich państw. Nie bez znaczenia są zapowiedzi wsparcia odporności operacyjnej. Kopie zapasowe w neutralnej Szwajcarii i struktury awaryjne obsługiwane przez europejskich partnerów to sygnał, że firma stara się rozbroić kluczowy zarzut wobec Big Tech, zbyt daleko posuniętą zależność infrastrukturalną od amerykańskich firm. Suwerenność chmury po europejsku. Inwestycje w infrastrukturę mają realny ciężar. Wzrost mocy centrów danych o 40% do 2027 roku obejmie 16 krajów. To nie tylko ekspansja w skali, ale też jakości. Projekty takie jak BLE, Francja, czy Delos, Niemcy, to przykład podejścia hybrydowego. Globalny dostawca chmury działa w modelu zgodnym z lokalnym prawem i pod nadzorem lokalnych podmiotów. Takie rozwiązania mogą stać się złotym środkiem między technologiczną wydajnością a cyfrową suwerennością, której coraz mocniej domagają się europejscy regulatorzy. Bezpieczeństwo jako karta przetargowa. Microsoft wzmacnia również obecność w obszarze cyberbezpieczeństwa, zarówno symbolicznie, jak i organizacyjnie. Nowa funkcja europejskiego zastępcy CISO ma zapewnić zgodność z dyrektywą NIS2 i przyszłą unijną ustawą o odporności cybernetycznej. Jednocześnie firma obiecuje niezależne audyty zgodności, co wprost nawiązuje do ducha europejskiego podejścia do regulacji. Nie chodzi już tylko o deklaracje, ale o weryfikowalne dowody. AI open source bez murów. W warstwie gospodarczej Microsoft stara się pokazać jako siła wspierająca europejską innowacyjność. Otwartość na współpracę z firmami open source, eliminacja kosztów migracji danych między dostawcami chmury oraz udostępnienie modeli AI na Azure mają ułatwić dostęp do zaawansowanych technologii także mniejszym firmom.
To również czytelny sygnał pod adresem Komisji Europejskiej. Nie jesteśmy barierą dla konkurencji, wręcz przeciwnie, wspieramy ją. Miękka suwerenność czy twarda ekspansja? Microsoft umiejętnie łączy miękki język współpracy z twardą ekspansją rynkową. Zobowiązania są precyzyjnie dostrojone do europejskich lęków o prywatność, suwerenność, cyberbezpieczeństwo. A jednocześnie firma kontynuuje budowę swojej dominacji w chmurze i AI, rozszerzając fizyczną obecność, wzmacniając wpływy regulacyjne i minimalizując bariery wejścia dla klientów. To podejście może stać się wzorcem dla innych graczy. Ci, którzy chcą działać w Europie, muszą grać według lokalnych reguł, a najlepiej je współtworzyć. Microsoft pokazuje, że rozbudowana infrastruktura i silna narracja o cyfrowej odporności mogą być skutecznym narzędziem budowania zaufania i pozycji w regionie, który coraz śmielej stawia granice technologicznym gigantom.